Buk przy ulicy Armii Krajowej w Ostródzie w swoim życiu się naoglądał, widział dobre chwile i chwile złe, ale poddać się nie zamierza. Majestatycznie rozrastają się jego konary, wiek mu nie wadzi, ludzie też nie powinni.
Ten buk moim zdaniem ma dobrze ponad sto lat, ponieważ kiedy sprowadziliśmy się tu w sześćdziesiątym roku, to ten buk już był bardzo duży i dzieci się pod tym bukiem i na tym buku huśtały, bawiły i tak dalej. I ten buk przez te lata rósł i ja parę lat temu starałam się, żeby ten buk został pomnikiem przyrody.
To drzewo również może być pomnikiem przyrody. No i chcemy, żeby społeczeństwo włączyło się w, taki, w, taki, w takie działanie i, i, i żeby zgłaszały, zgłaszali ludzie, to, to może zrobić każdy, może zrobić indywidualna osoba, może zrobić to stowarzyszenie, może zrobić to szkoła. E, zgłosiła do nas, do, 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 do stowarzyszenia e, właśnie akces do jako danego obiektu jako pomnik przyrody.
Pomniki przyrody oznaczane są zielonymi tabliczkami. Są to obiekty szczególnie cenne ze względów naukowych, zabytkowych czy kulturowych.
Stowarzyszenie M czternaście sto Miasto otrzymało grant z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na mapę pomników przyrody powiatu ostródzkiego. Polegać będzie na właśnie stworzeniu takiej interaktywnej mapy wszystkich pomników przyrody w powiecie ostródzkim, a jest ich aż sto pięćdziesiąt sześć, nie, pewnie nie każdy to wie, a właściwie pewnie nikt nie wie. I każdy z tych obiektów zostanie sfotografowany, opisany i, i, i znajdzie się na mapie, gdzie będzie można się poruszać koordynatami G P S i każdy będzie mógł te sobie pomniki odnaleźć.
Nawet Aleja Dębowa przy ulicy Chrobrego ma szansę uzyskać miano pomnika przyrody. Miejsce to jest pokonywane od pokoleń i budzi wiele wspomnień.
Jest czas, jeszcze dużo czasu, do, przez całą jesień będziemy zbierać jeszcze zgłoszenia, lato i jesień na pomniki przyrody, to mogą być w lesie, mogą być głazy, niech sobie każdy w internecie poszuka po prostu, co to jest pomnik przyrody i, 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 i będzie mógł na odpowiednim forma-, formularzu pobranym z, z, ze strony starostwa czy Biblioteki Powiatu Ostródzkiego e, zgłosić to właśnie za pomocą maila e, udokumentowane e, stanowisko przyrody do, do, do nas, do Stowarzyszenia M czternaście sto Miasto.
Stowarzyszenie czeka na zgłoszenia i pytania poprzez następujący adres mailowy m czternaście sto małpa gmail kropka com. Rozejrzyjmy się i włączmy do akcji. To, co widzimy my, w oczach innych może jeszcze nie zaistniało, a wypada, by to zmienić.